Hazel had gone into the belly of the beast to find her ma once she reached the river bend, thanks to me. But Hazel's house was covered in red yarn, a sure sign of Molly's child-stealing ways. It looked like she got to Lacey first. Maybe Lacey had crossed paths with Molly. Tales of old Molly stealing children weren't just tales. Years ago, when he was no bigger than a minnow, hugging Molly even snatched Hazel's daddy, Trey. But Bunny got him back somehow. Hazel would have to track down old Molly to bring her ma back. Fortunately, I knew a spot owned by Bunny where she might find some leads.
Dom Strachów. Cześć, witam Was bardzo serdecznie z kontynuacji szóstego rozdziału South of Midnight. Mam nadzieję, że uda nam się znaleźć już tą mapę. Mamy przejść tu przez tą bramę.
Can't let Laurent get to me. Gotta find out what he knows.
O Jezu. Ale początek, nie? Widziałem to niby, ale wiecie. Ale to zawsze jest taka chwila zawahania. Biec, nie biec, zostawić. To mam nadzieję, że wystarczy nam
I always knew he was
What's that freaking blowfish talking about now?
tutaj rozdziału, aby skręcić cały odcinek.
scared of that overgrown gator. Not one bit. And then she went right in that house. So I said, Bunny Flood will fillet you as soon as look at you. <laughs> Oh, Hazel. Well, nice duds. You been promoted at the Piggly Wiggly?
Oh, hey, Mister None of the Floods come to the cottage.
Oh, you don't mean you run into Bunny Flood and live to tell?
Mm-hmm, and she's helping me find Huggin' Molly.
Oh, out of the goodness of her heart, I'm sure. So what, y'all in cahoots now?
First off, cahoots. Second off, there's nobody I'd rather be less cahooting with.
Hmm, she always did want to get her hands on a weaver.
I think I can handle my own grandma.
So now you're a flood flood.
No, I wouldn't have helped if I'd realized.
If I'm a Flood, it's in name only. And if my last name makes Bunny believe that I'm on her side, then I'ma use it.
Mm-hmm. Well, you sure can scheme like a real Flood. But you sure it ain't Bunny using you?
I can take care of myself without your help.
<laughs>
I do need to get to the juke joint. Could you maybe?
Oh, you don't need my help. No, you a fancy Flood weaver now. I wouldn't want to get your new dress all slimy.
I didn't mean...
No, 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 you take the path. There's a tree up yonder you should see. Bunny visits every year on the same day. Might tell you a little something about who you're in cahoots with.
Hey! Cahoots. He's worrying about the wrong thing. Bunny ain't nearly that bad.
Kurczę, wiecie co? Już myślałem, że to koniec tego rozdziału. A my mamy tu ścieżką iść.
That's the tree Catfish meant. Oh, Bunny.
Dobra, tam bym się wspiął, ale tu mamy most. Okej, arena walki. Fantastyczny początek.
You leave these haints to fester here.
O kurde. Świetnie, rozwaliło go, mam nadzieję, robactwa też. Pięknie, nie chciałem się leczyć. Kurde, chciałem się rozejrzeć, kto tu jest.
Dobra. Trzeba się podleczyć, jednak nie wyszło bez leczenia. Zawsze po takiej króciutkiej przerwie to zawsze trzeba się wczuć w ten tryb walki. Co prawda nie są to żadne soulsy, ale wiecie, to zawsze chwilę wymaga tak sobie. Jeżeli nagrywa się odcinek, jak odcinek za odcinkiem, to jeszcze jak cię mogę. Koniec, prawda?
That's handled. Now back to the road.
Dobra, wrócimy na drogę, tylko czy my tutaj weszliśmy jedynie, aby zawalczyć i zdobyć płaczki? Chyba tak, słuchajcie, tu jest jedynie droga powrotna.
I build our empire. I tend you
Tyle my skakaliśmy stąd.
as before.
I co, nie złapie się?
You'll always be my girl, my little
Nie, dobra, gdzieś dalej.
girl.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Fuck. Dobra, ale gdzie by mnie ta dróżka zaprowadziła, się zastanawiam. Słuchajcie, to jest droga powrotna ewidentnie. I coś chyba skopałem, że tam nie doleciałem. Spróbujemy jeszcze raz. Nie mogę dwuskoku zrobić, słuchajcie, w tym momencie. Słuchajcie, tu była ściana, że ja jej nie zauważyłem. Zapomniałem kompletnie po przerwie o tej mechanice. No, słabo to wyszło. A była ona, zobaczcie, tak samo zaznaczona jak tutaj.
Our life force moves,
Ale się sfrajerzyliśmy delikatnie.
but without you, child,
Baby?
My mamy jakieś ulepszenie, jak najbardziej. Co tutaj? Czy sprucie? To zamrożenie.
time is slow
Wygląda atrakcyjnie.
in the orchard.
Spinamy się w takim razie na górę.
Bring me Every spring,
Okej.
see nothing's ever really lost.
Ale ta muzyczka tutaj jest naprawdę niesamowita.
It's like the tango itself is crying.
Niesamowicie to udźwiękowili tą grę pod względem muzycznym.
They say the soul lingers a bit with the body it belonged to. And so it was with Bunny's baby Cherie. Bunny's dream of crafting her daughter into her own likeness, a power spun of unnatural means, was shattered. But she never lost hope she'd bring Cherie back to life someday. She stole the Benji tree's heart for its magic, to keep her daughter trapped here instead of going where it is baby souls go. I don't think she ever considered what Cherie would have wanted.
Did Bunny steal magic from Benji's tree? She must have been desperate. Whoa. No wonder Bunny comes up here in secret. Sorry I woke you up, baby Sherry. You hush now. Go on back to sleep, okay?
See, nothing's ever really lost. Lost.
Koniec.
While searching Bunny's cottage for clues about old Molly, Hazel glimpsed her grandma's past and felt sorry for her. But what Bunny did was unnatural. Sealing her dead daughter's spirit in a tree? Despite this, Hazel's powers guided Cherie to find solace in the great beyond. Following her lead, Hazel sought Laurent Baptiste, who knew old Molly's whereabouts, but Hazel wasn't keen on seeing him again, given her ma's history with him.
Barman is hard to find.
Better get to the juke joint so I can get back to pretending Laurent doesn't exist.
Fantastycznie, dotrwaliśmy do końca rozdziału szóstego. Zrobimy taki hiperkrótki odcinek, nie będę go zbędnie przedłużał tu gadką. Cześć.